W domówkach chodzi głównie o wyżerkę. Czuję, że to będzie niezła impreza. Zwłaszcza z tym pysznym ciastem. Ale krojenie go zanim przyjdą goście to średni pomysł. Ostrożnie. Nie. Zasada 3 sekund, co nie? No cóż, zdarza się. Zaczekaj. Ułatwię ci to krojenie. Te szczypce świetnie się sprawdzą. Widzisz? Równe kawałki ciasta. Pamiętajcie, żeby je później umyć. Kto by pomyślał, że krojenie ciasta jest tak proste? Patrzcie, łatwizna. Ale słodki raj.
Uwaga, uwaga! Dzisiaj urodziny Rosie. Ale głupkowaty uśmiech. To tort? Aż mi się humor poprawił. Zaopiekuję się nim. Ciekawe, co to za smak. Ała! Czekaj. Okej. Najgorsza impreza ever. Okropne tortury. Gdzie ta Rosie? Coś jeszcze? Prawie zapomniałam. To moja szansa. Skosztuję tych pyszności. Jeśli przekroję go w ten sposób, nikt się nawet nie zorientuje. Wezmę ten środkowy kawałek i złożę ciasto z powrotem. Mniejsze, ale wciąż okrągłe. Czysta matematyka. Jestem genialna. Dobra, wróćmy na ziemię. I spróbujmy tych pyszności. Lepszy niż myślałam. Znalazłam. Zachowaj pozory. Gdzie ten tort? Coś mi tu śmierdzi. Jakiś taki mniejszy. Wygląda przepięknie, <laughs> prawda? Wszystko w porządku? Coś się tak spociła. W sumie to wyłączyłam klimę. Mam nadzieję, że Rosie się spodoba. A, upiekło mi się. Przepięknie. Kto ma ochotę na dokładkę? Huh? Gdzie się podział tort? To nie ja.
Akurat kupiliśmy ostatnie ciasto. Oby mu smakowało.
Co to było? Nieważne. Prawie zapomniałem. Czapeczki imprezowe. Idealny akcencik. Uroczy plakacik.
Przemyślane detale, które stworzą atmosferę. Napoje? Są.
No i gotowe.
Nawet nieźle wyszło.
Jeszcze jedno. Musimy zapalić świeczki.
To on idzie?
Zwijamy się.
Nie tędy! Ciasto! Przez przypadek odkroiłam kawałek.
Co tu się dzieje? To wszystko dla mnie?
Najlepszego!
Wow! Łyżkę? Ciasto w szklance! Genialne! Ale jesteście kreatywni!
<laughs> Tak, zdrówko!
Jak widać, ciasto w szklance jest hitem.
I jeszcze trochę posypki na wierzch. Emma będzie zachwycona tym urodzinowym tortem, który dla niej zrobiłam. To moje najlepsze ciasto.
O, hej! Ale świetny tort! Muszę spróbować! O tak, to jest coś! Zabieram to ciasto ze sobą!
A, Tomas, stój!
O nie!
Mój tort!
Przepraszam, przepraszam, naprawię to! Patrz, jak nowe!
To już nie jest tort, tylko górka ciasta!
Nie, nie płacz! Popatrz, jest świeczka!
To było ciasto dla Emmy, a teraz jest całe zniszczone.
O kurczę, naprawdę nie chciałem zepsuć jej ciasta! Ech, ale wciąż są tu jakieś składniki. Już wiem, jak to naprawię. Czas roztopić czekoladę suszarką. O tak, wygląda pysznie, ale nie mogę tego zjeść. Jeszcze nie. Super, gotowe. Teraz czas na małe pianki. Zanurzę je w czekoladzie. Pomieszam, aż całe się w niej obtoczą. To wygląda jak pyszne płatki w czekoladzie. A teraz wrzucę wszystko na blachę. Idealnie się zmieściło. Na wierzch dodam posypkę, żeby było kolorowo. Super, jestem w tym niezły. A teraz wszystko wystygło i jest gotowe do jedzenia. Zrobiłem kostki z pianką w czekoladzie. A świeczka to wisienka na torcie.
Wow, jak to zrobiłeś?
Przepraszam, że popsułem ciasto. To coś w zamian na imprezę Emmy.
Wygląda cudownie. No to idziemy na urodzinową zabawę. Cześć wszystkim, oto moja dzisiejsza fryzura. O, hej, Tina. O, ciasteczka. Ale to będzie pyszne. Ała! Co się stało? Czemu nie jesz swojego ciasteczka? Chyba złamałam sobie ząb, kiedy je gryzłam. No tak, jest twarde jak kamień. Ale musi być na to jakiś sposób. Hej, patrz, użyjemy młotka. Tak, zaraz dostanie za swoje. Nie złamało się. Koniec z tym, ciasteczko zaraz oberwie. Piła! Świetny pomysł. Tak, nagrywamy świetny filmik. Uff, piłowanie to ciężka praca. Żartujesz? Wciąż jest całe. To chyba jakieś super ciastko. Okej, czas na drastyczne metody. O tak, piła mechaniczna. Wow, odłamki lecą wszędzie. <laughs> Okej, skończyłam. Niemożliwe, to ciastko jest niepokonane. Chyba oficjalnie z nim przegrałyśmy. Chwila, Tina. Popatrz na to. O, oni wkładają twarde ciasteczka do szklanki z mlekiem. Co? Zrobili ciasteczkową papkę. O tak, to ciastko idzie na mleczną terapię. Wskakuj do szklanki. A teraz dodamy mleko. Idealna ilość. Przy użyciu łyżki pokruszymy ciasteczka, aż okruszki zmieszają się z mlekiem. Następnie wykorzystamy mikrofalówkę. Wkładamy ciasto do środka i włączamy. Mikrofalówka upiecze je w krótką chwilę. W porządku, czas sprawdzić efekty. Patrzcie, to małe ciasteczkowe ciasto. Dodamy na wierzch trochę cukru pudru i posypki. Wygląda pięknie i smacznie. Próbujemy.
Wow, to naprawdę ciasto o smaku ciasteczkowym.
Ciastka gotowe. Teraz niech ostygną. Wyglądają świetnie. Prezentują się nieźle. Ale przyda się polewa. Trochę się leje, ale co z tego? Proszę bardzo. Ale plama. Super. Da się odkręcić butelkę z półobrotu? Wow! Ciekawe, czy ja dam radę. Trzeba się przekonać. Jedziemy. Tak. Ała! Co to było? Skąd to się wzięło? Nie widziałaś. Odkręciłam butelkę na Chucka Norrisa. Mogę wziąć? Najpierw podgrzejmy. Teraz możemy przedziurawić wykałaczką. Odetnijmy końcówkę i zróbmy lejek. A że mam zakrętkę, wezmę i butelkę. Śmiało wypełnijcie ją polewą. Pełna? Zakręćcie butelkę. Niezły recykling. A teraz patrzcie, jak to działa. Ano, idealnie się wyciska. I żadnych plam. Takie ładne, że szkoda jeść. Tylko popatrzcie.